Nawet w trybie tego boostera, gdzie on chodzi na sześćdziesiąt parę procent, to i tak jest cichszy niż y, okap, który chodzi w trakcie gotowania.
No. Tak wygląda sterownik z Valloxa. Tu jest zamontowana dziewięćdziesiątka szóstka i ona wie to na podstawie Twoich danych, które ma wstecz, także to jest bardzo mądra jednostka.
Szóstka, tak.
Po prostu jak można dopuścić, żeby w ścisłym centrum tak kopcić? To jest... No.
Tak, to był jeden z powodów, dla których jakby ta rekuperacja była od początku planowana.
No, ty musisz się skupić i tak dalej, więc praca tej jednostki w tej szafie ci nie przeszkadza. Cześć, z tej strony Wasz ulubiony instalator Ariel. Witam Was dzisiaj razem z Mateuszem. Cześć.
Cześć.
Jesteśmy we Wrocławiu, bardzo blisko centrum.
Bardzo blisko.
Bardzo blisko centrum. Śmierdzi tutaj mocno spalinami i, i tak dalej.
Na dworze, tak.
Na dworze jest, jest, jest hardkorowo. Więc wpadłeś na pomysł, że trochę sobie te powietrze przefiltrujesz, zanim trafi do ciebie do domu. Myśmy byli u ciebie na montażu, jaki? Tak z cztery?
Luty, marzec, coś takiego.
A ta je, to jeszcze więcej, czyli nawet już, nawet już pół roku mogło minąć.
Tak, tak. Tak, tak, gdzieś tak.
Tak, no ja, ja wam powiem, kurczę, pamiętam jak to było jeszcze tak w powijakach. Ja wiem, że wyście mieli już jakby w głowie obraz tego, jak to będzie wyglądać, ale <laughs> naprawdę, wiesz, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Twoja żona jest projektantką, partnerka jest projektantką wnętrz, więc tutaj naprawdę jak zobaczycie za chwilę, jak was nie interesuje rekuperacja, to po prostu oglądajcie, co ona tutaj wymyśliła.
Partnerka, tak. Tak, tak. Mhm.
Moim zdaniem jest super. I myśmy tutaj byli pół roku temu, ty jeszcze musiałeś, wiesz, jakby w, wykonać to, to wszystko, to też było, był, była jakaś tam praca. I z rekuperacją ty już żyjesz miesiąc?
Na co dzień miesiąc, tak, tak.
Czyli już, już od około miesiąca.
Mhm.
Jakieś, no wiadomo, że po miesiącu to jakieś tam przemyślenia y, grube jeszcze nie wchodzą w grę, chociaż troszeczkę cię pomęczę y, jakby y, za chwilę. Y, Natomiast co, opowiemy może jak to jest, y, jak to jest wykonane, tak?
Pewnie.
Tu jesteśmy teraz we wiatrołapie.
Tak, dokładnie.
Tu masz nawiew, tak?
Y, tak, tu jest nawiew.
Czy wyciąg?
Nawiew.
Nawiew, wyciąg chyba. Wyciąg. <laughs> Tak.
Wyciąg? Trzeba to się wytnie.
Dobra, to się, to się wytnie. Nie, tu jest, tu jest wy, wyciąg.
Wyciąg, tak.
Ja ci powiem, wam powiem, że jak wszedłem tutaj, ta jednostka jeszcze nie była do końca skalibrowana tak, jak powinna być skalibrowana, dlatego że ty jeszcze nie masz jakby jej podłączonej do smarta, do, do tego, ale myśmy to zrobili na komputerze i za chwilę Wam to pokażemy.
Tak, tak.
Natomiast tu nawet już przy tej mniejszej, dużo mniejszej wentylacji, tu nie było czuć butów, nie było czuć jakiejś farby. Wiecie, często tak, wiesz, jak się wchodzi po miesiącu, to jest taki zapach takiego, wiesz...
Zwłaszcza, że to było malowane dwa czy trzy dni temu nawet, więc yy, specjalnie włączyliśmy potem rekuperację na wyższe biegi, ale dokładnie, po dwóch dniach już przestało wszystko, yy, znik zniknęły zapachy farby.
Tak? O! No to super, to powiem Ci, tak to wygląda, jakby to było wczoraj malowane, yy, bo <laughs> aż po prostu się boję po tej podłodze chodzić. Takie tu jest wszystko ładne, nawet spójrzcie, nie wiem, lampki, no wieszaki, to to naprawdę tutaj majstersztyk. Dobra, czyli tu mamy wyciąg.
Tak.
Mi się wydaje, że on może być połączony szeregowo z łazienką. Natomiast to, co Ci jakby powiedziałem, wyciąg w łazience jest bardzo mocnym wyciągiem, dlatego że tam no, bardzo mocno brudzimy. Nawet jeśli nie brudzimy, to produkujemy dużo wilgoci, więc <clears throat> tutaj czuć, jak się te drzwi otwiera, że tam działa. Tam działa ten wyciąg z tamtej strony.
Tak, tak.
Ty masz tutaj takie dość fajne, nowoczesne zastosowanie z opadającą uszczelką.
Tak, tu jest taka <coughs> specjalna uszczelka, która przynajmniej jest reklamowana w specyfikacji w taki sposób, że blokuje właśnie światło i dźwięk, a pozwala na przepływ powietrza. Według dokumentacji czterdzieści do pięćdziesięciu metrów sześciennych na godzinę przy tam założonej różnicy ciśnień pomiędzy pomieszczeniami. Czy to działa dobrze? Cały czas testujemy.
No, bo to...
Wydaje się, że tak, przynajmniej w łazienkach.
Ja wam powiem, że ten pacjent, poza tym, że jest mega przystojny, bo to wszystkie dziewczyny już powiedziały w firmie, poza tym, że jesteś mega przystojny, to jeszcze jesteś mega taki dociekliwy w tym, co robisz, bo on naprawdę się doktoryzuje tutaj z tego. <laughs> Się śmialiśmy, się śmialiśmy jeszcze przed chwilą, jak siedzieliśmy w salonie, że, że ty jakby powiedziałem twojej partnerce, tobie współczuję, a tobie życzę powodzenia z tymi <laughs> testami wszystkimi, no bo tak to po prostu działa.
Tak. Tak.
No niestety, ale jesteśmy dzisiaj w czasach, w których ty musisz być mądrzejszy od, od, od wykonawcy. No.
No niestety te uszczelki, z kim nie rozmawiam, nigdy o nich nie słyszał.
No.
Wszyscy mówią, to nie będzie działać, musisz zrobić podcięcie.
No.
Wydaje mi się, że nie ma innego, lepszego sposobu niż sprawdzenie jakby eksperymentalnie, więc
No. Dokładnie. To jest, to są mega fajne, solidne drzwi, yy, więc jakby yy, na pewno ta uszczelka działa, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o jakieś światło, jakieś dźwięki, nie?
tak, tak, tak.
To, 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 to na pewno będzie działać. Ona opada dość nisko, nie będę wam tego pokazywał, bo mi za to producent nie zapłacił jeszcze, wiesz, czekam na przelew, także <laughs> dobra.
Tak, mi też nie.
Chodźcie do łazienki. Yy, tutaj mamy Tutaj mamy co? Wyciągi ścienne. <laughs> Tak?
Tak, tak.
Tu mamy wyciągi ścienne, nie, to są lampy oczywiście. Yy, Tam też jakaś lampka i wyciąg mamy, no słuchaj, no nie nad toaletą.
Nie nad toaletą.
Nie nad toaletą, kurczę.
Centralnie.
Kurczę, no nie wiem. <laughs> Wszyscy robią przecież nad toaletą.
Nie chciałem, żeby mi wiało po szyi.
<laughs> No właśnie. Jest to dość daleko od toalety, powiedzmy, no jest to tak, no, pomiędzy wszystkim. Jak korzystasz z tej łazienki? Masz już jakieś takie, nie wiem, przemyślenia, bo nie wiem, masz bardzo dużą szybę na przykład tutaj, nie?
Mhm.
Ona jest przez dwa dni zaparowana po, po prysznicu?
To znaczy tak, raz mi się zdarzyło, że się zaparowała przez ten miesiąc.
Aha. O.
Eee, nie wiem czemu, może dlatego, że był prysznic długi i tu jeszcze się e, suszyło pranie i w rekuperacji nie zdążyła wyjść na wyższy bieg.
Aha.
Więc to było tak, że skończyłem prysznic było, ale zanim zdążyłem wyjść, już nie była zaparowana.
Tak. No to słuchajcie, tak powinna działać rekuperacja. Tak powinna działać rekuperacja.
Tak.
Ja Ci gratuluję, tak to, powi- tak, tak to powinno być, wiesz? Także to jest jakby pierwszy wniosek. Drugi wniosek, do którego niestety dla mnie, na szczęście dla Ciebie nigdy nie dojdziesz, to jest przebywanie nad wyciągiem, kiedy wychodzisz z prysznica, siadasz na dwójkę, czyli odkrywasz jakąś część ciała do nagości. Nawiew nie wyrabia, bo, bo jest tania polska jednostka albo, albo droga chińska i wtedy jest nieprzyjemnie, więc do tego wniosku, mam nadzieję, nigdy nie dojdziesz, że ten wyciąg może być nieprzyjemny. Ja sam mam u siebie wyciąg tak zamontowany, że niby jest daleko od prysznica, niby jest daleko od umywalki, a jednak musiałem skręcić jeden, jeden bo mam dwa wyciągi w łazience, mam trochę większą łazienkę. Musiałem skręcić jeden ten wyciąg, dlatego że jak brałem prysznic, a w łazience było zimno, bo robiłem testy, miałem dziewiętnaście stopni w łazience, to czułem, mimo tego, że mi gorąca woda chlapała, wiesz, na plecy, to czułem taki dyskomfort tego przypływającego powietrza. Więc łazienka jest y, takim niebezpiecznym pomieszczeniem, nie?
Mhm.
Dla Ciebie na szczęście nie. Ty nie masz, jak wychodzisz spod prysznica, bo to też patrz, wiesz, tu jest wyjście z prysznica, tu masz ręcznik, może nie zdążysz się opatulić i, i czujesz to, czy, czy jest, jest coś takiego?
Nie, nie, nic nie czuć, nic nie czuć.
Nie ma. Nie ma, no to ja się, ja się bardzo cieszę. Yy, co, tu masz, zwiększasz wody.
Zmiękczacz wyciągnięty, bo jeszcze nie jest do końca y, zamontowane tam wszystko.
Okej, okej, ale to też jakby wynika z tego, że jesteś w centrum, nie? To jakby się wytłumaczmy.
Tak, no i Wrocław trochę ma taką y, słynie z twardej wody, więc jak już robić, to
No, więc jakby tutaj dokładnie wytłumaczenie. Yy, łazienka ładna bardzo, yy, wyciąg zamontowany prawidłowo, działający, tak?
tak, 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 tak.
I po miesiącu jesteś w stanie to stwierdzić. No to spoko. Yy, tu nie byłeś pewny, czy wyciąg, czy nawiew yy, w wiatrołapie.
Za bardzo skręcona.
Tutaj tak naprawdę nie mamy wielkich wydatków, więc no zresztą wiesz, no nawet, nawet jakby tu było, nie wiem, trzydzieści metrów sześciennych, to i tak byś tego nie czuł, bo masz bardzo wysokie sufity, nie?
Mhm. Tak.
To jest, to jest, to jest ten plus. Dobra, tu jest garderoba. Te drzwi nie są szczelne.
Nie, nie są. Y, trochę tak też celowo właśnie, bo tu jest wyciąg w garderobie, więc one mają metr szerokości, półtora centymetra jest trochę jakby pod nimi przerwy, więc to jest takie sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych.
No właśnie. Okej. Ja Cię wykorzystam teraz, nie tak jak myślicie, tylko w inny sposób. Wykorzystam Cię, żebyś mi powiedział, czy lepiej, żeby w tej garderobie był wyciąg, czy nawiew, bo to też jest odwieczna kłótnia gdzieś tam na Facebooku, czytacie na forach, że yy, lepiej zrobić nawiew, jedni twierdzą, inni twierdzą, że lepiej zrobić wyciąg. Ty tam wkładasz świeże, wyprane yy, rzeczy, tak?
Tak, tak.
Brudy tam też trzymasz, czy od razu do łazienki?
Y, jest y, kosz na brudne pranie w, w szafie, ale faktycznie jest taka suszarka na pranie pod sufitem zamontowana.
Kosz na pranie. Mhm. Tutaj?
Y, tak.
Okej.
Właśnie też z tego powodu, że tam jest właśnie ten wyciąg, żeby ona zabierała te wilgotne powietrze.
Mhm. No i, no i spoko. I powiedz mi, jak tam wchodzisz, tam już rosną prawdziwki? <laughs> Jeszcze nie? Jest, jest, jest okej?
Nie, nie, nie. E, nie czuć żadnej wilgoci. Może tuż po rozwieszeniu czuć zapach świeżego prania, a bo dokładnie, ale nie zauważyliśmy żadnych jakby, żadnych.
No, no, wiesz, no. <laughs> Dobra, ja mogę tam wejść poza kamerą, tak sobie u, uchylić, yy, zobaczyć.
Tak, tak, jasne. Zapalę światło.
Dobra, słuchajcie, to są szklane drzwi. Ja wam nie będę pokazywał. Tu jest troszeczkę chłodniej, tu nie masz chyba podłogówki. Nie, bo ty nie grzejesz jeszcze, w ogóle ty nie grzejesz jeszcze, nie?
Nie jest włączona w ogóle, tak, nic nie jest włączone do ogrzewania.
Okej, tu jest duża szafa, jest, jest ta suszarka, o której mówiłeś. No i co, czyli jest, jest dobre powietrze.
Tak, tak, w sypialni jest super, tak.
Tam. Aha. No to, no właśnie.
E, super powietrze. E,
Ja też lubię sypialnię u siebie w domu, także tego, dobra.
tak.
Y, Tutaj mamy, słuchaj, bo jeszcze masz, to tak przyjechałem, bo, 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 ten, bo ten budynek jest po prostu super, idealny, jeśli chodzi o pewne, y, pewne powiedzmy założenia projektowe, jak się projektuje instalację. Masz tutaj na ścianie, jak to się nazywa? Karnisz? Nie, te takie, to są, to są karnisze.
Tak, są karnisze i maskownice, tak.
Takie te, te, te maskownice, czyli yy, słuchajcie, bo my od okna staramy się odsunąć, yy, od szafy staramy się odsunąć, od yy, skosu staramy się odsunąć, że po, powietrze, widzicie zresztą jest talerzyk, który powoduje, że to powietrze przykleja się do yy, sufitu. I teraz my yy, najprawdopodobniej, tak myślę, że wiedząc o tym, że tam będą karnisze, chłopcy, którzy tu przyjechali, odsunęli się nie tyle nawet od ściany, czyli od tej strefy załamania, ale odsunęli się od karnisza, tak? Czyli jeśli ja planuję nawiew, yy, powiedzmy na oko tyle od ściany, ale tu jeszcze będzie szafa, to ja muszę się odsunąć od tej szafy, nie?
Mhm. Tak, tak.
Dlatego to jest ważne, żeby nie robić tego byle gdzie, bo później jest efekt y, tego wiania zimnym powietrzem y, po szyi, po karku.
Po szyi. Mhm.
Ten punkt jest bardzo mocno otwarty, dlatego że tu śpisz, tu potrzebujesz y, tego świeżego powietrza.
Tak.
Miałeś spostrzeżenia, bo ty jeszcze, y, tak jak mówię, testuję.
Tak.
<laughs> Za dużo czasu masz. Y, nie, jak to się mówi. Y, tu miałeś powyżej tysiąca P P M-ów C O dwa y, przy drzwiach zamkniętych, tak?
Tak, tak.
I możesz opowiedzieć, jakie tu wnioski?
Yy, tak, no yy, prawdopodobnie wszystko to jest związane z właśnie tymi uszczelkami, które są jeszcze testowane. Yy, powyżej tysiąca było, yy, potem była zmiana ustawień anemostatów, ale przy lekko otwartych drzwiach, kiedy już prawdopodobnie zapewniam to, yy, to, to możliwość wyjścia tego powietrza, to tu jest sześćset siedemset nad ranem, po całej nocy.
Mhm. Tak. No właśnie. No właśnie, czyli drzwi generują dla przepływu powietrza na tyle duży opór, że nie wydostaje się stąd tyle powietrza, ile powinno.
Tak.
I, i to jest, powiem Ci, cenne doświadczenie. Drugie cenna informacja to jest sześćset siedemset. Dlatego, że między tysiącem, tysiącem stu a sześćset siedemset to jest po prostu to jest ogromna przepaść. To jakby się wydaje, że to liczbowo tam nie robi wrażenia, natomiast te sześćset to jest powietrze, wiesz, idealne. To jest powietrze sześćset P P M-ów zgodnie z najnowszymi wytycznymi. To jest idealne powietrze do życia, do funkcjonowania. Miewasz też siedemset, ale to znowu nie wynika z tego, że tu się nie wiadomo co dzieje, tylko dlatego, że jesteśmy w centrum.
Tak.
Tu jeżdżą samochody spalinowe, które produkują dużo tego dwutlenku węgla. Tu ja byłem na dachu u ciebie, tam żadne przyjemne zapachy się nie, nie wydobywają z tych kominów, to jest po prostu masakra.
Tak. Zwłaszcza, że tu jest, są dwie, dwie lub trzy restauracje w tych samych pionach kominowych.
<laughs> No, ale wiesz, dwudziesty pierwszy wiek, a po prostu taki dym gęsty, śmierdzący z komina, to, yy, <laughs> to no, ale wiesz, ale <laughs> zapachy pizzy to jeszcze spoko, tylko po prostu jak można dopuścić, żeby w ścisłym centrum y, tak kopcić, to jest, y, no,
Czasami jeszcze zapachy pizzy, więc też co kto lubi. Tak, to był jeden z powodów, dla których jakby ta rekuperacja była od początku planowana.
no,
Właśnie, właśnie to zanieczyszczenie. Wrocław jest czerwoną kropką na mapie Polski zimą, więc jakby wiedząc to, to od razu była ta, ta, ta wentylacja była...
no, no, macie tu też parę, parę osób, nie? Także tutaj nie wiem, ile w tej chwili we Wrocławiu mieszka, z pół miliona?
Tak, tak.
Może więcej nawet, nie?
Może teraz będzie więcej, tak, tak.
No, więc, więc to jest naprawdę, naprawdę duże miasto, które się cały czas rozrasta. Dobra, ale nie tyle o Wrocławiu.
Mamy sypialnię, w której przy otwartych drzwiach masz wyniki super albo bardzo, bardzo dobre. Super jest wyżej niż bardzo, bardzo dobre. Przy otwartych drzwiach testujesz uszczelkę, która spowoduje, że, że tego C O dwa no, po prostu z, z, zrobi się mniej w tych pomieszczeniach.
Tak. Mhm.
I teraz, słuchajcie, nie będziemy wchodzić do, do biura, bo tam się od, odbywa praca. Tam masz nawiew, z tego co pamiętam, na dwa przewody, więc, więc jakoś powiedzmy, no jest, jest fajnie, tak?
Tak.
Jest, tam sobie pracujecie, też pracujecie przy uchylonych drzwiach, bo, bo wiadomo, że tego powietrza wtedy będzie zawsze więcej, to jest praca twórcza i
Tak, tak. Tak. No nie da się sto metrów sześciennych na godzinę doprowadzić do trzech pomieszczeń naraz.
no, więc, więc właśnie. I teraz ja wam powiem, jest, dzieje się rzecz ciekawa po waszej prawicy, albo po tej drugiej lewicy, i rekuperator znajduje się tu.